Moi drodzy, dzisiaj się trochę <laughs> więcej dowiemy, dlaczego to oczyszczenie ma być w naszym życiu, jaki ono ma sens, jaką ma wartość. Też przynajmniej ze dwa świadectwa Wam pokażę z mojego życia, jak pewne rzeczy przeżywałem. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Przychodząc dzisiaj, Panie, do Ciebie wobec naszych najróżniejszych problemów, które ze sobą niesiemy, w ten dzień, który łączy naszą społeczność SMS z nieba przez obecność na mszy świętej w naszych parafialnych kościołach, wołamy: działaj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Tobie powierzamy wszystko, z czym dzisiaj przyszliśmy. Napełniaj nas Duchem Świętym, abyśmy owocowali. Duchu Święty, Tobie się poddajemy, byśmy rozumieli, co do nas mówisz, zarówno przez katechizm, jak i słowo, które będziemy rozważać. A w 747 punkcie katechizmu Kościoła katolickiego, codziennie przez nas czytanego, słyszymy: Duch Święty, którego Chrystus, głowa ciała, wylewa na swoje członki, buduje, ożywia i uświęca Kościół, będący sakramentem komunii Trójcy Świętej i ludzi. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty nieustannie to czynisz i nie zaprzestałeś tego czynienia, by Duch Święty przychodził do nas, na nas, jako członki mistycznego ciała, by nas budować, ożywiać i uświęcać. Amen. Posłuchajmy słowa. Dzisiaj jest to fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, przepraszam, Jana, rozdział 15, werset od 1 do 8. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi owocu, we mnie odcina, każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie. Tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem zbiera się ją i wrzuca w ogień i płonie. Jeśli we mnie trwać będziecie, a słowo moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Ten owoc mamy przynosić i to obfity. Jezus nie zawęża tego owocu do czegoś lub kogoś, nie zawęża do jakiegoś konkretnego dzieła, które będzie większe lub mniejsze, tylko prosi nas o ten wielki owoc i pokazuje, jaka jest dynamika tego owocu. Latorośl, która przynosi owoc, będzie oczyszczana. Kiedyś na jednym z tygodni rekolekcji ignacjańskich, pamiętam, byłem jakoś tak przerażony, nie wiem, przyszło, ogarnęło mnie takie jakieś doświadczenie, jak to będzie z tym oczyszczeniem. <laughs> I miałem takie doświadczenie, jak, tylko to jest zabawne dość, jak Jezus bierze moje palce, paznokcie i zaczyna je obcinać i się uśmiecha i pyta, czy to boli to oczyszczenie. Ja sam się roześmiałem wobec tej modlitwy i pomyślałem, rzeczywiście, jakie my mamy wyobrażenie często Boga, jakby to Bóg jakimś był katem, jakimś kimś, kto gdzieś jest daleko, kimś, komu naprawdę na nas nie zależy. On jedyne, czego pragnie, to być z nami na zawsze w niebie. Czy to nie jest piękna perspektywa w kontekście także oczyszczenia, w kontekście zaproszenia? I jeżeli masz oczyszczenie, to już wiesz, dlaczego masz przez dzisiejszą Ewangelię. No bo owoc musi być bardziej obfity. To nie dlatego, że on ciebie nie lubi. To dlatego, że tak naprawdę kocha. W pierwszym czytaniu dzisiaj widzimy już to oczyszczenie, które dokonało się w świętym Pawle, bo w liście do Galatów słyszymy, że Paweł może powiedzieć, że już nie żyje on, lecz żyje w nim Chrystus, chociaż on nadal prowadzi życie w ciele. Móc tak powiedzieć, to znaczy być przekonanym, że to wszystko, co robię, to już robię tak, jak Jezus by chciał. Tego <laughs> powinniśmy sobie wszyscy życzyć. Takie oczyszczenie, które sprawia, że możesz powiedzieć: spójrzcie na mnie, róbcie to, co ja, Aharaj. Na kursie Jan to słowo poznajemy, w których sprawach swojego życia możemy powiedzieć o sobie: Aharaj, chodź za mną, pójdź za mną.
I mamy dojrzewać, aby każda przestrzeń naszego życia była Aharaj. I to Aharaj oznacza, że jeśli ktoś będzie naśladował ciebie w tym, co ty robisz, to będzie oddawał chwałę Bogu. To znaczy będzie mógł powiedzieć, że Jezus robiłby dokładnie to, co ty robisz teraz. Nie zapomnę, kiedy dojrzewałem przez długi czas. Teraz patrzę na to jak na coś niedorzecznego. Nie wiem, no chociażby wobec tego, żeby nie uczyć się wtedy, kiedy nie ma czasu na naukę, tylko jest czas na rekreację w seminarium. No, uczyłem się ponad miarę. Wszystkie momenty wykorzystywałem, żeby czytać książki, uczyć się. Ja miałem czwórki z plusem albo piątki z minusem. I widziałem moich kolegów, którzy mniej się uczyli, a czasem dostawali lepsze oceny. I uważałem to za niesprawiedliwość Bożą. I któregoś razu z takimi pretensjami, takim smutkiem przyszedłem do Pana Jezusa. I nie zapomnę tego, co się stało w moim sercu. Że w pewnej chwili miałem pewność tego, że <laughs> ja nie ufam Bogu, bo czas, który mam przeznaczony na odpoczynek i rekreację, ja wykorzystuję na co? Na to, żeby się dodatkowo uczyć. I mówię, ale przecież ja powinienem się teraz więcej uczyć, teraz jest sesja. Ile razy bolała mnie głowa z tego wszystkiego, słuchajcie. Bo to były godziny, godziny, godziny siedzenia nad książkami. Mówię, dobra, zobaczymy, co będzie. I pierwsza sesja i idziesz na egzamin, masz świadomość, że powtarzałeś, że uczyłeś się uczciwie, jak tylko się dało najlepiej, ale że też zaplanowałeś czas na odpoczynek w tym czasie, który był w twoim dniu. Nie zapomnę to, jak pierwszy raz od góry do dołu miałem najwyższe noty. I mówię, to jest niemożliwe, przecież ja uważam, że ja mniej umiałem od tego, co umiałem na wcześniejszej sesji. Ale mówię, wierzę ci, wierzę ci, wierzę ci. I potem już się tego trzymałem do końca i wiedziałem, że to ma sens. Co dzisiaj w tobie potrzebuje oczyszczenia? Mam świadomość tego, że możemy nie mieć siły na to, żeby samemu doświadczyć tego oczyszczenia. Ale mów o tym Jezusowi. Proś o światło. On będzie prowadził, On będzie podnosił, On będzie dawał rozwiązania, których my nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tak po ludzku, bo kocha, bo Jemu zależy, bo On widzi więcej. Naprawdę.
Bardzo dziękuję Wam za zrzutkę, która cały czas idzie. Dzisiaj też przypominam o tym, że w środę, jak w każdą środę, zapisujemy intencje. Będę je składał na ołtarzu Pana Jezusa po całym dniu. Pamiętajmy o sobie wzajemnie i niech to błogosławieństwo daje nam taką wolność do tego, byśmy pozwalali Bogu oczyszczać nas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy i do zobaczenia, jak Bóg da jutro. Dziękuję za zrzutkę.